Ej, to jest versus dwóch łowców, o to chodzi. On serio na Kubira i Buszza grał? No co ty, ja myślałem, że jakiś debili. W sensie, wiecie, jakichś randomów. Co ty gadasz? Ej, serio na tych dwóch grał? O kurde. I my wszystkich znamy. Pog? No debili na zasadzie, że niedobrych graczy. Czaisz, o co chodzi, nie? Ja pierdzielę. Ej, ja mam wrażenie, że Tobiasz ma jakąś ekstra płynną grę, ale nie wiem, chyba to jest jakiś efekt, bo nie ma takiej normalnie, ale jak zawsze montuję, to ma taką... Czy, czy, czujesz, nie? Te przejścia kamery. Jakby grał na maśle, po prostu takim, wiecie, roztopionym maśle, nie? Te ruchy kamery jakieś takie ekstra równe, nie wiem.
Ej.
Nie potrafię opisać, o co chodzi, ale normalnie... O!
Siema, witam was wszystkich w bardzo wyczekiwanym
To nie F O V, to jest czat motion blur, tylko jakoś specyficznie ustawiony.
filmie ze speedruna, w którym moi przyjaciele Kubir i Buszz będą starali się mnie powstrzymać przed przejściem gry. W momencie, gdy zginę chociaż raz, przegrywam cały challenge i nie ma powtórki.
Hmm.
Jednak jak uda mi się zabić smoka, czyli przejść Minecrafta, wygrywam. Pomysł na ten film w żadnym stopniu nie jest wymyślony przeze mnie, a został on zaczerpnięty
O mój Boże, i osoba inteligentna nagrywał w dwustu F P S-ach, a potem przerenderował do sześćdziesięciu. Czy to jest logiczne wytłumaczenie? No bo filmy muszą być w sześćdziesięciu, to nie ma opcji, że on to prze-, przekroczył, jest sześćdziesiąt. Ale mógł nagrać w większej i potem... No ale to nie ma sensu.
od zagranicznego youtubera Dreama, który
Niestety, widzowie. Nie, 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 to nie jest Five Head, to jest yy, głupia teoria.
prowadzi taką serię
Jedno z drugim się nie łączy. A chociaż w sumie może! Ma sens! To ma sens, Fran. A co jeżeli w Meksyku ktoś ogląda?
już od kilku miesięcy. A jako że w Polsce nikt tej serii nie odwzorował, a według opinii wielu widzów nadawałbym się do prowadzenia tej serii, postanowiłem podjąć się tego challenge'u.
I tam jest trzynasta.
No i jeszcze na koniec tego wstępu chciałem was poprosić o zostawienie lajka pod tym filmem i wiem, że mało kiedy o nich wspominam na filmach, jednak jestem bardzo ciekaw, jaki jest wasz limit i ile maksymalnie po prostu potrafilibyście wbić łapek w górę w momencie, kiedy po prostu na filmie o nich przypomnę.
Ma to sens. Fajnie, że opisujesz zabawy ze swoim
No i oczywiście nowe osoby
Fajnie, że
starym.
zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, bo ponad pięćdziesiąt procent osób oglądających moje
opisujesz zabawy ze swoim starym, ale uspokój się, Ewron hamulec, podobno family content, gruby, pamiętaj.
ostatnie filmy nie subskrybuje mojego kanału, a pamiętajcie, że subskrypcja jest darmowa i pozwala mi się dalej rozwijać, a w najgorszym wypadku zawsze będziecie mogli mi ją po prostu zabrać. A już nie będę przedłużać i zaczynajmy.
Jakiego lajka, czat?
Uuu, możecie wbijać.
Okej. <clears throat> A co w ogóle nagrywamy?
Okej.
Ale seed się trafił. E, polskiego Manhunta nagrywamy, Kubirze.
Uuu.
Aha.
Chodźmy się przywitać na tle Oceana
A o co w tym chodzi?
Kubir i Buszz.
może.
Ocean? No ładnie jest
Musi...
Czat, lajka
całkiem.
Na tle oceanu przywitanie jakieś, a nie lepiej, żebym nagrał po prostu oddzielnie jakieś tłumaczenie zasad czy coś i...
zostawię, jak się film spodoba, no co?
Chyba, że... Albo dobra, w sumie przywitajmy się, w sumie git.
Nie wiem. No dobra.
<laughs> Ale czemu ty uciekasz w drugą stronę?
Ale ich zrobił,
No...
A.
No idźcie, <laughs> idźcie tam się ustawić i nagramy to przywitanie, no.
sprankował ich, widzowie! He fucking pranked them!
No ale to w drugą stronę biegniesz, to nie wiem, jak to nagramy.
Nie, nie w tamtą stronę jest Ocean, no.
What a jebaited! I Blacha na czacie!
No, pomyliłem.
Nie, tutaj też jest, tutaj też jest.
Ej, Blacha, grasz dzisiaj z nami w tego?
No dobra, no to idziemy nagrać, to ty
Pogo?
Ale to wioska.
pierwszy będziesz na miejscu.
No ja właśnie do niej biegnę i wiecie, wiecie co tutaj, co tutaj jest za domek?
Rozpoczynamy podróż po cztery lata S.
Ej, mogę teraz.
Polska górą.
Ale tu jest chyba kowal.
Co?
Wydaje, ale wydaje mi się, że...
Ty, co jest ten obsydian?
że umrzemy! <laughs>
Czat, a to nie jest ten seed z tego World Record świata?
Co wy próbujecie? O, dobrze, dobrze, specjalnie, ale to jest dobre, to jest dwieście I Q.
Uuu.
dwieście I Q, nie zabijam was, jeszcze stąd sobie wezmę jedzenie.
Stary miecz dostał, co jest?
No i macie loła cały czas i wam się nie, nie regeneruje, tylko słabo, że ten.
A nie, to nie jest ten.
Dobra, ciebie niestety już muszę zabić.
Podoba mi się, że użył tej samej piosenki.
Ban dla Soapika, bo ta kurwa dzisiaj na serwer off topic przerwała kombo kurwa jebana.
Kurde, słabo, że ta wioska jest tak blisko tego, respa. Skoro taki seed się trafił. Dobra, mam pomysł.
Mister Kwa, słuchaj mnie.
Ten już ma Stone Age'a?
Ty wulgarny chamie.
No to, aha, jeszcze tutaj jest, jest mnóstwo tych, jest mnóstwo łóżek. Dobra, inaczej.
Widzicie, to nie jestem chamski.
Nie krzycz, ja tylko odnawiam suba.
Nie krzycz, Jezus Maria, przecież nie krzyczę, czat.
Dobra, muszę szybko ogarnąć sobie te toolsy.
Nigdy na nikogo nigdy. Tak krzyczeć to ja mogę na
Dobra, zrobiłem.
Gdzie ty, Kubir, jesteś?
TikToka, że mnie już siódmy raz od grubych zwyzywał, ale widza, prawdziwego widza, nigdy.
A przy Tobiaszu?
Okej, to bigo. Albo poczekaj może.
Ale, ej, dobra, ta kampa nie wyjdzie.
Ty, ale stary ma taką przewagę, a on ma ten
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie, nie.
kompas, oni mają kompas.
Ja już robię te y, toolsy też.
Tak jak u Dreama.
Kurde.
Mają, tak?
Dobrze.
Okej, okej. Nie.
Dobra.
Mają, czyli jeden do jednego wszystkie zasady, dobra, dobra.
Gdzie on uciekł? Kurczę. A, burza.
Kurde, no burza.
Hmm.
<laughs> Co by było, gdyby... Ej, taki flashback, co by było, gdyby piorun
I Szymon, dwa
Pół
nagle w nas
miesiące.
roku w końcu stuknęło Ewron Love?
walnął? Albo we mnie, jakbym tak zaczął biec i tak randomo piorun we mnie by walnął. Coś mi to przypomina.
Dziękuję. Ty, ej, zagrałbym w takiego Manhunta, tylko kogo
No i co wy robicie? Wy w tamtej wiosce zostaliście? Łóżka zbieracie?
No ja, ja ogarniam
dwóch wziąć jako
Tak.
Speedrunujecie?
żeby, żeby te spawn pointy mieć.
hunterów? Hmm.
Ja ci dam wulgarny chamie grubasie ty.
Ja sobie ten kopię.
O, proszę
Zaraz możemy lecieć
Uuu,
bardzo.
na Tobiasza.
pulka. O, to jest
No
Strasznie daleko
git.
właśnie.
odbiegł.
To jest git.
Jest lipa.
Mister Kwa, słuchaj. Wybierz sobie długość bana.
Lecimy na niego.
Blaszka i Diables.
Póki nie ma aż takich dobrych itemów.
Blaszka i Diables.
Wezmę sobie łóżka.
Jedzenie by się przydało.
Co?
Ej, bez kitu.
Co? Czemu nie ogarnąłem, że to jest kowal?
Bez kitu.
Co?
Jaki kowal?
Stary, co chłop ma w ogóle?
A, on ma drugą wioskę.
Psz, co? Masz jakieś emeraldy może?
Słodki tatusiu nie krzycz, ale czy była już powiedziana ta mega
Czemu spodni nie założył?
Okej, może jakiś się znajdzie.
informacja? Jeszcze raz przepraszam Biwret kum.
<laughs> Już się
Tutaj był crafting.
Kop gravel.
rozryczał w wiadomości.
Mhm. Dobra.
Bejtuje ich.
Teraz lecimy na Tobiasza, tylko trzeba ogarnąć jakieś, jakiekolwiek jedzonko.
Poczekaj, muszę znaleźć. No tu nie ma gravelu.
Muszę zrobić niestety tak.
No.
<laughs> Ewron jest adoptowany. Ewron, uprzejmie proszę, abyś nie rozmawiał podczas filmu, aby mógł się lepiej na nim skupić. Smile. <laughs> Nie mogę. Reformed, czat, widzicie? Trzy bany na dwadzieścia cztery
Dobrze.
Wytłumacz mi, jak to działa,
wystarczyły.
Golem sobie radzi.
Ty.
wszyscy chcą Outlasta, Tirki, Humana, Sapera, walenie wiadra na streamie lub cokolwiek innego, a ty i tak grasz w Amonga?
Kurde, drewna potrzebuję.
<laughs> Nie, no nie mogę. Czat, jak to jest, że proszę was o bycie miłym, uśmiechniętym, weselnym, a wy i tak mnie od grubasów od pierwszej minuty streama?
Teraz tego tarczę zrobię.
No!
O właśnie, widzowie, czasami nie mamy tego, czego chcemy.
O! Z tego będzie dwadzieścia cztery chleb.
Jak wy się zmienicie, to ja się zmienię. O!
Dobra.
Czad zszedł na siano, bo mniej obrażeń od upadku, tak?
Dobra.
Fog.
Mm.
Będziemy mogli już biec.
A info jest jutro o dwudziestej. Wtorek dwudziesta. Już nawet na Instagramie zapowiedziałem. Wtorek dwudziesta. Czyli dwie godziny przed eventem z Forza.
Trzymaj. Gdzie jesteś?
Jest.
Jutro.
O.
Nagle się wszyscy uśmiechają, nie no, nie mogę.
Uuu. To lecimy już w jego stronę chyba, co?
Ile on ma rzeczy, czat?
Ta, ta, ta.
Przecież to jest insane!
To jeszcze y, łódkę może jakąś.
I łóżko może?
Ale z drugiej strony gra na dwóch koksów, no nie?
Ja mam łóżko jedno, no żeby tam sobie...
Dobra, ja też mam. Ej, golem drugi się pojawił.
To zabij go.
Diamenty Poggers!
A czekaj.
Kurczę, dziewięć miesiąc mija, jem sobie świeże pierożki, czego chcieć więcej?
Osoba, dziękuję bardzo! Świeże pierożki, White Pepo Happy.
Ewron Ewronowe?
Ile mam? Ile ty masz?
O, co?
Pierożki. Co jest?
Aha!
Co?
Dwa pioruny nas zabiły!
Te pioruny ich <laughs> zrobiły, co jest?
Co?
I itemy wszystkie zniknęły.
Ej, czekaj, co? Ej, nie nagrywacie swoich powów.
Nie.
Nie.
Wszystkie itemy nam zniknęły, czaisz to? Serio, ej, serio. Nie mamy nic.
Halo? Free win.
Miałem, ja miałem dziesięć żelaza, no.
Ale skąd wiecie, że itemów nie ma?
No, byłem tam.
No bo... No,
Mamy respa w wiosce i to było w wiosce.
No jest w
nie złapano.
Ej, czat, mnie chyba nigdy piorun nie zabił na masakrze, chyba że są wyłączone.
końcu, dobra.
A czy to nie jest ustawione?
Ej, dobra, to jest... Nie wiem, porąbany jest ten seed.
O, jak robi!
Ewron, ty wiesz, że to takie żarty to tak jak ty do Tchorka czy Diablesa mówisz szmato.
O Jezu, ja też.
A ja to nieprawdziwy widz. Oglądam cię od dwa przecinek pięć roku, suba mam pół roku, a ty tak do mnie chamie, teraz jest mi źle biblet hum.
A, czyli y, obracam, okej.
Portalu.
Obracamy kota ogonem. Czyli ja jestem ten zły. Pewnie, rozumiem, oczywiście. Co się stało? Halo?
Nie mamy nic.
Czy nie ma dźwięku, widzowie?
Tak?
Tu dopiero jest.
Szkielety, dawać, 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 dawać! No czemu zawsze, czemu zawsze jak szkielety próbują, kurde, ten...
A bo D M C A jakieś było?
Nigdy szkielety nie pomagają mi. W... O, dobra.
<clears throat>
Na hita byłeś jeszcze.
No.
Nie, ale myślałem, że w tarczy chociaż się uzbroicie jakimiś... A nie, bo wy mieliście ten achievement...
Walnął w nas piorun, jak mieliśmy dziesięć, dziesięć
No właśnie, zapo-
Też tak miałem, on pewnie wyciszył po
tego.
pomyliło mi
prostu w filmie.
Cześć Kamilek, ja tylko odnowić suba, nie krzycz.
się, zapomniałem, że walnął was w piorun wtedy, kiedy właśnie ten achievement z żelazem mieliście.
Anonim! To on ich easy robi.
Myślałem, że będziecie mieć tarczę czy coś.
Ale oni mieli albo pecha, albo ustawione.
Masz, Kubir, e, tulsy kamienne?
Nice.
No...
On farmi perły? Kiedy to było? A to było w sierpniu. To, ju, to wtedy nie było Nether Update. Nie no, co? A może tak po prostu sobie zrobił?
No mam, no. To jest węgiel w ogóle, może się przydać.
On chyba dla, dla jaj, no nie? Ustawione pogo?
Kurczę.
Hmm.
Może jest żelazo jakieś tu.
Nice.
On gra z tym update'em z Netherem nowym, prawda?
No co?
Jest, ja się odradzam.
W środę będzie jeden versus trzy.
Co? Kolejna wioska.
Uuu, nice.
To to sama.
Tak?
Tak. To mi się wydaje przynajmniej.
Nie wiem, mi się już myli. Co z...
Idol by nas nie oszukał Sadgę. No widzowie, a reżyser życia to co? Też niby nie oszukałby. Na odległość.
Team.
A czekaj, są tu już te łóżka, żeby to...
Jutro nowy sezon Rainbow wychodzi. Nice, Warszymek!
Nie, raczej nie, chodź.
No dobra.
Stary łóżka schował.
Nie, raczej.
Na pewno chcecie?
Myślę, że
Raczej wszystko.
Ale reżyser to nie
cię na luzie porobimy.
No.
idol?
Przecież wy...
Nie no, nie ma.
Ej, ale wy nawet tarcz nie macie. <laughs> Wy trolujecie.
Aha! No tak.
No jak ma łuk, to ma łuk, no.
Oni trolują z nim normalnie. Starego biją bez niczego.
Heal.
Oj, uważaj, uważaj.
<laughs> Jest chłop na czacie, który się nazywa Drewnialdo.
Dobra.
I on spamuje mi już od dziesięciu minut. Oglądałeś już to przecież, debilu. <laughs> Jak cały czas mi oglądałeś to!
O nie.
Co, oglądaliśmy już to.
Dobra, teraz trzeba już zrobić jakieś itemy, bo to nie ma ten szans.
No nie.
Już zamknij się, tylko oglądaj P L S.
Ale że pingwiniarz coś mówi? O, o, kolego.
Co? Przez blok?
<laughs> Lepiej ogarnijcie sobie jakieś tarcze czy coś, bo wystarczy to...
Ale że pingwiniarz?
Kurde, mogłem zapalniczki nie robić, jak wy mieliście.
<laughs>
Miałem dwie.
Ty, taki Manhunt w sumie jest ciekawy do zagrania. Ja bym serio zagrał.
Dobra.
Ej, powinniśmy się umówić z Diablesem i Blaszką. Tylko że wiecie, jaki jest problem?
Mam tu żelazo.
Że ja bym na nich darł mordę, przestańcie mnie bić, debile, i oni prawdopodobnie przestaną mnie bić.
O, dużo.
Dobra. To ty zrób sobie klatę. Masz? Do netheru jeszcze chyba nie wszedł, nie?
Nie.
Ale robię chyba portal, bo to jest dwanaście,
Robi chyba portal, no.
Czad, bo ja, ja bez przeszkód nie potrafię z, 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 z tego wygrać.
czternaście, dwadzieścia sześć żelaza. Dobra, to sobie robimy starczy, zrobimy sobie, nie wiem, jedna osoba będzie miała na przykład pisa.
A chłop ci tu powie, że dwie osoby ci przeszkadzają.
Okej, dobra. Ogarniemy.
O. Pułapkę chłop robi na nich.
Mhm. Słabo.
What do you even mean? Ale chłop ma taki set.
O! Jest!
Teraz pewniak, nie ma szans.
<laughs> On próbuje z tego łuku, jak my już tarczę mamy.
O. O!
E, uciekaj!
Co? Ja dopiero teraz usłyszałem to T N T, że, że się odpaliło.
Trap nie wyszedł.
Jakby opóźnienie miałem.
Ewron, co z randką Diablesa?
Broń!
Jesteś na hita.
No co, tak jak...
A nie co?
Czap. Co z randką w, w ciemno Diablesa? Tak jak każdy mój, mój plan. Wymyśliłem coś, ale zanim to zrealizuję, to już będzie dwa lata później. Więc dwa K dwadzieścia dwa będzie, pokczam.
Ile ty dostałeś?
Pomóż Buszz. Dobra.
Ale nie ma problemu, będę co miesiąc zapowiadał, że już niebawem.
Git. Zregenerowałem.
Ile tych mobów tu jest, no?
<laughs> Buszz, idę do ciebie. Chodź, chodź.
Ej, teraz mają serio szansę, nie?
Chodź, chodź.
Bo mają żelazne rzeczy.
Chodź, chodź.
Co?
Tylko Tobiasz ich robi z...
Co?
kuszy.
Co to było?
Cztery serca na hita.
Ale buszmy teraz dobre itemy.
O.
No. No ile tych zombiaków?
A zombiaki biją busz, buszka.
I wszystkie na mnie, no.
Ewron, w ogóle to zobacz sobie, jak Kubir wygląda.
No.
Dobra!
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie mogę, bez kitu wszystkie potwory, wszystkie potwory były dosłownie na ciebie sfokusowane, nawet creeper.
Pog?
Ja wiem. No ja wiem.
Kubir jest sick? Serio?
No nie wiem, no.
Ja też.
Jezus Maria, jakieś polowanie na mnie robią potwory.
Ja też.
Potwory z nami w Manhunta grają.
Smuci mnie, że się śmiejecie. Streamuj, na Twitchu mówili. Wspierająca widownia. Tak mówili, Biblet Hump, Biblet Hump.
Hmm, wszystko?
Ale szybki portalik! Pogers!
Patrz, look at the chat, look at the chat, guys.
Dobra.
Okej.
Trzeba wychodzić.
No. No jesteśmy w sumie ten. No jeszcze, jeszcze niech się to żelazo trochę przepali.
Mówisz?
No.
Mówili też, że są family friendly streamerzy na Twitchu.
No tak, no nie ma co tego zostawiać. Tak to sobie zrobimy przynajmniej tylko full żelaka, nie?
Ja jestem family friendly streamerem.
Jak mamy żelazo, no to, to czemu nie? O, shiny, co to jest za osiągnięcie?
Ja jestem dosyć yy, miłym streamerem.
Nigdy nie pamiętam.
No co czat, ale nie rozumiem.
Czekaj, to jest piglinami.
Jak mnie Miki z Poland nie ramuje w tirach, to jestem miły.
Ja szukam.
Nie, wydaje mi się, że poziom bycia miłym jest tak u mnie na, no siedem procent, siedem na dziesięć.
No ile ci brakuje do full żelaka?
siedem procent miałem powiedzieć. O, siedem procent to akurat, to akurat można było już normalnie. <laughs> siedem procent. siedemdziesiąt, spokojnie.
Oho, dobra.
Pog, forteca. Ty, ale znowu będziemy oglądać jak Speedrun Dreama na dwa party normalnie.
O nie.
O kurde, my trochę od tej wioski się
Bo zaraz idziemy, no właśnie, wiadomo na co, na dwudziestą na Amonga z Proximity, ale jak ja już widzę ta pogo na czacie.
oddaliliśmy.
Aj, bym was normalnie wszystkich, o mój Boże, ale
Tej naszej, tej na,
Mhm.
bym was, no nie <laughs> mogę po prostu z tych widzów, nie mogę.
na Afryce wyludnianej na sawannie.
Pogo.
Co? Nie no, bez kitu, ja cię kręcę, nie wierzę w to.
O, jedna osoba napisała, ja się akurat cieszę, smile.
Jest tam portal.
<laughs> Ewron proponuje czarny ekran, daj nam zamiast Amonga, nie no,
Co?
Ewron, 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 Ewron,
nie mogę.
Eee...
Ewron, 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 zostaniesz moim przyjacielem?
Sam... Pewnie, okej.
Dobra.
Feposzy.
Kop.
To czar, może dam wam na godzinę
A kop.
Ale jak to jest obsydian?
czarny ekran, co? Będą pokczampy?
Kopię, kopię, no.
Kopiesz?
Kopię.
No okej.
Dobrze.
Nie wiem, czy ja to kopię, czy w sensie, czy mi to zalicza kopanie, ale raczej tak.
Siema pan Brocil z dwadzieścia cztery H gruba kurwo tlusta jak kebab z F S A,
No, tego się akurat nie spodziewałem.
No ja...
Jeszcze obsem.
nie dawaj bana, bo zostales zwyzywany za kaskę S.
No, akurat za pieniądze to spoko, może być.
Czat w T V też prosicie o ulubiony serial.
O właśnie, czat. Dokładnie. Ja pierdzielę, pułapka jest robiona, widzowie.
Ja pierdzielę, dobra.
O kurde.
Trzeba się znowu wrócić, bo tu też nic nie ma.
<laughs> Loading? Uuu. Naturalny teren, realizm.
Jest portal.
No.
Hmm.
No.
Ewron jest adoptowany? Nie, ty mnie wyzwałeś na czacie.
Czekaj, że... <laughs>
Spadłem.
Czekaj, on gdzieś tu powinien być. Chyba. Nie wiem, się mylę
Jest,
Ewron, czy ty znowu chcesz
pewnie.
jest, jest, jest.
nas wytarmosić za uszy?
Jest. Jest!
O, o, o.
Siema.
<laughs> Siema. E, on strzela.
To ma przecież te strzały.
Czat, jak działa kusza?
Ja ci przekopię.
Ładujesz ją i potem możesz zmienić slota i potem ją wyjąć i instant strzelić? Tak działa?
Robimy kreta.
Bo on wyjmuje od razu... Czyli możesz ją załadować, przygotować ją do strzału, potem sobie ją schować, bo łuku tak nie możesz, no nie? Łuk musisz napiąć.
No nie.
O, czekaj, będzie tu.
Czyli kusza lepsza overall w takim razie.
Nie!
No nie?
Co? Co zrobi? Buszz.
Podkopał mnie.
Okej.
To mody? Napina się cięciwej, jep? <laughs> No nie. O, o, o.
Uciekaj! Jeśli nie ma.
Czekaj, na spokojnie, ja mam żelaznego seta, porobię go.
Dobra, to idę.
Jak mu dał wziąć? Co jest?
Chodź, chodź. Dobra.
Idę?
O.
Co?
Nie siadło, nie?
Coś wysadził.
Co jest?
No.
No nie, podlał mnie lawą. Dobra, nie wyjdę już.
Ta lawa, ta lawa jest...
No nie.
Ta lawa jest...
Pog?
To, to jest ta O P lawa strasznie.
Ez! <laughs> Wjechał z tarczą.
Co teraz, Buszz?
O!
Nie!
Tak!
Nie, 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 nie.
Spalisz się. Ja pierdzielę, serio? Ta lawa jest tak broken.
No nie.
Monk akurat pokchamp, jedyne co tam będzie pogo to mandzio pseudointeligent.
Ja tylko patrzyłem, tylko pa... Gdzie
Siema Opos. A to nie Opos, to Tik-Tak. Nie, czat. Oj tam, oj tam.
wy nadropiliście niby pałki?
Przecież by was w tej fortecy nie było.
My poszliśmy...
Inną fortecę znaleźliście jakąś?
No, inną fortecę znaleźliśmy totalnie.
Tak.
Nie mam pytań.
Ja pierdzielę.
I diamentowy kill-off.
Spoko ich robi, tylko wiecie co, na takiego Tobiasza pewnie z sześć musiałby być, no nie?
No, znalazłem...
Nawet nie dobrych ludzi, ale byle jakich, żeby się na niego rzucili, bo Tobiasz po prostu jak ma tarczę, to on sobie weźmie jednego, potem drugiego i nawet jak oni są dobrzy, no to to jest jednak Tobiasz, no nie? A jak byłoby sześciu średnich, to oni by się po prostu, wiecie, rzucili na niego z każdej strony, bo musiał bardziej przykminiać, co robić. Bo tutaj jak jest jeden na dwa, to on może taktycznie po prostu grać, no nie? A jakby się na niego taki zwierzyniec rzucał, albo nawet czterech, wiesz o co chodzi, no nie? No to właśnie.
Właśnie musi, to musiała być inna forteca, bo żadnych z tych skrzynek nie opróżniłeś.
Ty, a może... Czekaj, może tak po prostu polecimy. Czekaj, gdzie on może być?
Czat, odstrzeliłem kogoś na dwadzieścia cztery godziny, ale nawet nie mówię kogo, bo to z tłumika strzeliłem.
No, to trzeba sparkurować.
Sprawdźcie, czy możecie pisać.
O nie! Wszedł do lawy!
Oj!
Ja.
Z patyka go będę bił.
A ty masz patyka!
Patykiem go chcę!
Z patyka go bije.
No nie.
On się spali.
Ej!
Bez skitu.
Zniszczyło mi się łóżko, tak?
No nie.
Ej. Jestem w fortyfikacji wiosce.
Chyba mnie, nie, nie, nie ciebie, Ewron jest adoptowany.
Czekaj, idę znowu na niego, bo ja się pojawiłem przy portalu.
Dobra.
Ewron jest adoptowany, w ogóle dalej żyje. Cześć, dwudziesta, chłop dalej żyje. Bez bana. World record, any procent, random seed. Dobra, czat, dokończy, czyli spauzujemy tutaj, bo musimy z programem lecieć dalej, bo już ja mówiłem tu dwudziestą. Ja wiem, także będziemy dzielić jak odcinek Dreama, bo to są długie odcinki. No je...
Ewron wiadro.
No Jezu, no widzicie, czat, z wami to tak jest właśnie.